Siemanko, przed wami nowy odcinek, tym razem będą różne prankowe sceny. Zostańcie do końca i zobaczcie wszystkie. Stoję tu, jest tablica, Śródmieście, tablica i obok jakaś 15, 19, no. Gdzieś tutaj taksówka, 3, 2, 1. Co, gdzie? Gdzie mówisz? Jestem tu przy wejściu, no. A ty? No jestem. Ile ja mam czekać na ciebie, co? Się to z tyłu. Przychodzisz czy nie? Bo ja nie będę czekał nie wiadomo ile. No. To dawaj, jak chcesz, to przychodź. No. Dobra, to ja... Dobra, idę już, no. Jejku, ja nie wiem. No nie, mówię ci, już nie wiem, gdzie ten. Tu Leroy Merlin jest obok. Tutaj. No, nie wiem, gdzie mam czekać. No krzesła są krzesła, przy krzesłach jestem, nie? No, naprawdę, przesadzasz to. No, masakra. Długo ja będę czekał na ciebie, no dawaj szybko. Nie wiem, gdzie mam iść. To dawaj, przychodź, bo ja nie będę tu stał nie wiadomo ile, no. Tu?
Pan nas uderza tym.
A przepraszam bardzo, to specjalnie było. No, no dobra, dobra, to... To jest, ja nie wiem, co jest, panie, no. Panie, bo mi coś, bo ci zabiorą te rurki, bo chcą zabrać. No, dawaj tutaj. No. Przyszliście tu, żeby walczyć. Całe życie na to czekaliście, by być wolnymi ludźmi. Wróg czeka już po drugiej stronie. Dobywajcie broni i zdecydujcie. I od was zależy, czy pójdziecie na wroga. Wróg już czeka po drugiej stronie. Więc dobijajcie broni, przygotujcie się do boju!
Idźcie i walczcie o swoje, tak jest! Do boju! Idźcie wszyscy, walczcie za wolność! Chciałbym się z tobą z chęcią umówił.
Do you speak English?
Yes.
Mm-hmm.
I think you are very pretty girl and you can get my heart.
Your number?
Oh, yeah, you can give me your phone number.
What?
Okay, so
Is that what you're asking me for?
because you look very pretty.
What is this?
My phone.
<laughs>
Tam. Wyłączam, pyk. Panu też wyłączam. Nie będzie tego.
Nie ma.
Nie będzie tego.
Dobra.
Zmienię wszystko. Come on, nine.
What is this?
Phone! My new phone.
I'm not.
O, cześć, dobrze masz telefon na wierzchu, to od razu możesz mi wpisać numer. Wyłączę was wszystkich. Wszystkich was wyłączę i się skończy to Eldorado. We can make some photo together. Smile, come on. Oh, very nice.
<laughs>
Oh, I have oldest phone.
Mm.
So come on. Wszystkich was wyłączę w cholerę, wszystkich.
No wyłączył nas pan.
No wyłączę wszystko w cholerę, będzie spokój. What is the next step?
<laughs> You go.
Go?
Mm.
But I heard about kiss and marriage.
No. <laughs> You go.
Pani, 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 tak, tak mnie boli, proszę pana. Tak mnie krzywda, proszę pana, nie mogę, proszę pana, tak mnie boli. Tak boli, że oj, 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 oj. Moje pan, tak boli, oj, tak nie mogę się zginać, o tak, o, proszę pana, tak boli, oj, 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 oj. Wszystkich was wyłączę. Pani, pani, tak boli, tak, oj, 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 oj.
А мне больно или тебе?
Boli mnie boli, oj, oj.
Что там? А, kobiety тебе, да.
No, gdzie?
А, о, здоровенький kobieta там, о, счастье <laughs> тебе.
O, a dobra, a jest, bo tak boli, oj, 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 oj.
Może pan powtórzyć?
Weźmy trzy, jak to będzie?
Ja nie słyszę.
Jak się, no. To w którą?
Na Chmielną?
No, no tak, no tak jak będzie.
Na Chmielną, tak? To tutaj prosto i w lewo.
Czy cały czas prosto?
Tak, cały czas prosto i potem w lewo.
Albo w prawo.
Nie, nie no, w lewo.
No w lewo, no.
A ja już nie wiem jak.
No prosto i w lewo.
Prosto i w lewo potem na końcu ulicy. Dochodzi pan do ulicy Nowy Świat i tam pan skręca.
Już nie rozumiem.
Za to trzeba w lewo.
Gdzie?
No na końcu.
Дядька смотрит.
Ой.
Ło!
ТикТок?
32, блядь.
Co z tym TikTokiem?
No, to wirus.
A, wirus.
Wirus.
No ja wiem to.
Молодежный вирус.
No widzę właśnie, tańczyta, tak robita coś. Patrzę, co robimy. Ty miałaś nie palić już, a jeszcze palisz? No.
A ja nie palę.
No miałaś nie palić, bo inaczej się nie umówimy. O, cześć. Hej, hej, słuchaj, akurat widzę, telefon na wierzchu masz, ja też to.
Przepraszam, a nie
Wpisuj numer już.
Зачем?
To ty, ja miłość. To na razie. Smaczna jak chrząstka w salcesonie. Zielone oczy. Tak mi się wydawało, że reptilian. Reptilian ogon jest. Ja <laughs> wiedziałem, że wy istniejecie.
Tak.
Kończymy to wszystko.
Kończymy.
Kończymy.
<laughs>
Także koniec na dzisiaj. Jak się podobało, to co?
A na jutro? A na jutro? Tylko nie dzisiaj.
A to jeszcze zobaczymy.
<laughs> Bardzo miło było pana poznać.
Też miło. To o tam pomachać trzeba teraz, o. Dajcie znać, która ze sceną się najbardziej spodobała. I do zobaczenia następnym razem.
Miłego dnia!
Cześć! Znowu twoje oczy, uśmiech zauroczy, nic nas nie zaskoczy, gdy twe serce kwoczy.